Zauważyłeś, że mniejszy bałagan jest najtrudniejszy do posprzątania? Nasadki do dużych odkurzaczy przewodowych to większy chaos niż na początku, a odkurzacz pionowy nadal nie może dotrzeć do wszystkich tych ciasnych miejsc. Potrzebujesz Livington Pocket Vac. To bezprzewodowe, przenośne urządzenie o dużej mocy, które jest wystarczająco kompaktowe, aby wykonać zadanie szybciej i łatwiej niż kiedykolwiek wcześniej. Oferuje całą wszechstronność, której potrzebujesz, aby posprzątać wszystkie te mniejsze, trudno dostępne przestrzenie. Pocket Vac mieści się w dłoni, waży mniej niż pół kilo i jest zasilony długowiecznym akumulatorem litowo-jonowym. Teraz czyste kuchnie są na wyciągnięcie ręki, a precyzyjne sprzątanie po twoich zwierzętach domowych będzie takie proste niezależnie od miejsca. Z Livington Pocket Vac nic nie stanowi problemu. Od chaosu do czystości w kilka sekund. Odkryj moc odkurzacza Livington Pocket Vac. Tak poręczny i tak mocny, że absolutnie wszystko znika w kilka sekund. Nieważne, czy to resztki po majsterkowaniu, czy brud spowodowany przez nadgorliwe zwierzęta. A po wszystkim Pocket Vac można łatwo schować. Ale teraz nadchodzi sensacja, ponieważ to właśnie tutaj Pocket Vac przewyższa konkurencję. Wystarczy podłączyć nasadkę dmuchawy, a zmieni się w mocną dyszę powietrzną, która w ciągu kilku sekund wydmuchuje kurz z najwęższych szczelin. Instrumenty muzyczne, zabawki dla dzieci, lampy, wszystko czyste w mgnieniu oka z Livington Pocket Vac.
Mit diesen unterschiedlichen Aufsätzen komme ich endlich in alle Spalten, die ich vorher nie erreicht habe.
Dzięki różnym końcówkom mogę dostać się do szczelin, do których nigdy wcześniej nie mogłam dotrzeć.
Nie ma prądu? Żaden problem. Wyjdź na zewnątrz, potraktuj swój samochód jak gwiazdę i spraw, by wyglądał pięknie w miejscach, do których nigdy wcześniej nie mogłeś dotrzeć.
Ich hatte früher immer Bedenken, jemanden mit meinem Auto mitzunehmen, weil es nie richtig sauber war.
Zawsze boję się, gdy ludzie wsiadają do mojego auta. Wiem, że będą mnie oceniać i pomyślą, że mam brudny samochód.
Mit PocketVac werden selbst blase den Staub raus, dann sauge ich ihn auf und fertig.
Uwielbiam Pocket Vac, ponieważ dociera do wszystkich trudno dostępnych miejsc.
Er ist so klein, dass er sogar in mein Handschuhfach passt und dabei ist so stark, dass er mit einem Krümel.
Jest niedrogi, niewielki i mieści się w schowku. To fantastyczne urządzenie.
Mich hat überrascht, dass PocketVac einen wiederverwendbaren Filter hat.
Jedną z rzeczy, która naprawdę mnie zaskoczyła w Pocket Vac, jest to, że ma filtr wielokrotnego użytku, który mogę wyjąć, wyczyścić i włożyć z powrotem.
Ich nehme ihn raus, reinige ihn, setze ihn wieder ein und es kommt tatsächlich kein Staub mehr in die Luft.
Ten filtr poprawia jakość powietrza.
Das ist fantastisch!
To niesamowite.
Man kann damit so viel reinigen.
Można wyczyścić tak wiele z Pocket Vac.
PocketVac lohnt sich zu hundert Prozent.
Ich verwende PocketVac am liebsten im Homeoffice, am Tisch und für die Tastatur.
Moje ulubione miejsca do używania Pocket Vac to biuro domowe.
Besonders praktisch finde ich ihn für den Getränkehalter im Auto.
Ma kilka końcówek do różnych zastosowań. W przypadku uchwytu na kubek w samochodzie jest to niezwykle przydatne, a czyszczenie stało się super łatwe.
Den bekommt man sonst nie richtig sauber. Aber für PocketVac ist das absolut kein Problem.
Planowanie przyjęć jest łatwiejsze. Dzięki Pocket Vac to pestka. Dzięki temu przenośnemu odkurzaczowi szuflady będą nieskazitelnie czyste. Pocket Vac ma tysiące zastosowań, od sprzątania po remoncie, po trudno dostępne miejsca, takie jak schody i listwy przypodłogowe, aż po zakurzone wentylatory sufitowe. I nigdy nie stresuj się bałaganem pozostawionym przez dzieci. Odkurz po majsterkowaniu, na krzesełkach i fotelikach dziecięcych. Będzie super czysto w kilka sekund.
Po imprezie posprzątasz tak łatwo, że w ogóle się nie przemęczysz. Przeczytaj te pięciogwiazdkowe recenzje. Każdy, kto miał go w rękach, jest przekonany o wysokiej jakości Livington Pocket Vac.
Można dostać się pod kanapy do tych wąskich szczelin między drzwiami a wycieraczką. Jest świetny do zbierania psiej sierści, kurzu, brudu i nie tylko.
Ich liebe PocketVac, weil er super leicht zu benutzen ist.
Uwielbiam ten odkurzacz kieszonkowy, ponieważ jest bardzo łatwy w użyciu.
Ich muss mich nicht mit Kabeln herumplagen oder den riesigen Staubsauger herumschleppen.
Nie muszę się martwić o plączący się kabel, ciągnięcie za sobą wielkiego odkurzacza, zwłaszcza jeśli mam do posprzątania piętro.
Das ist besonders mühsam, wenn man zwei Stockwerke hat. Ganz anders sieht es aus, wenn man den kleinen Powersauger rausholt.
Tutaj cały odkurzacz mieści się w dłoni.
Livington Pocket Vac, mały, mocny, niezastąpiony. Czy to ciężki brud, czy okruszki w najmniejszych kątach, poradzi sobie z tym bez problemu. Opróżnia się go w kilka sekund i jest zawsze gotowy do użycia. Jesteś zmęczony używaniem wielkiego odkurzacza, aby posprzątać najmniejszy brud? W takim razie mamy dla Ciebie coś odpowiedniego. Pocket Vac marki Livington. Bezprzewodowy odkurzacz ręczny, dzięki któremu sprzątanie stanie się dziecinnie proste. Dzięki mocnej funkcji ssania i nadmuchu idealnie nadaje się do błyskawicznego usuwania okruchów i kurzu na kanapie, w szafie, na biurku, w samochodzie i nie tylko. Zapomnij o dużych, nieporęcznych odkurzaczach, które narażają cię na drobne wypadki. Dzięki Pocket Vac masz w zasięgu ręki idealne, lekkie i wydajne rozwiązanie do czyszczenia. Jednym ruchem przełączasz funkcję ssania na dmuchawę, aby bez wysiłku usunąć nawet najbardziej uporczywe zabrudzenia. Odkurzacz Pocket Vac jest wyjątkowo lekki i idealnie leży w dłoni, umożliwiając bezproblemowe czyszczenie nawet trudno dostępnych narożników i kątów. Dzięki mocnemu silnikowi jest niezwykle skuteczny w każdej chwili i w każdym miejscu. Czyszczenie jest proste. Wystarczy opróżnić pojemnik, a filtr HEPA jest w pełni zmywalny. Dzięki kompaktowej konstrukcji przechowasz go nawet w najwęższej szufladzie i będziesz go mieć zawsze pod ręką.